Przejmuję, przejmuję!
Zakładamy stazę!
Zespół taktyczny!
Czysty!
Noga! Wstaje! Już! Przerwam dron! Czysto! Pierwszy samochód czysty!
Jesteśmy gotowi?
Brawa dla kadetów.
Zastanawiacie się, gdzie można zdobyć takie umiejętności? Oczywiście w mundurowych szkołach technicznych przy bydgoskim Z D Z.
Mieszko Wdowiak, dyrektor Szkoły Technicznej przy B Z D Z w Bydgoszczy oraz dwudziestego drugiego Liceum Bydgoskiego Zakładu Doskonalenia Zawodowego. Cały proces wyboru szkoły i, i tutaj składania dokumentów do nas należy przede wszystkim y, rozpocząć od wyboru konkretnego zawodu, jeżeli chodzi o szkołę techniczną. Jeżeli chodzi o liceum, wiadomo, tutaj będzie sprawa prostsza, wybieramy co najwyżej profil, który mamy w ofercie. Natomiast jeśli chodzi o samo technikum, przede wszystkim kształcimy w zawodach technik logistyk oraz technik żywienia i usług gastronomicznych. I dopiero po wyborze tych dwóch zawodów zaczynamy myśleć o wyborze profilu mundurowego. Cztery takie profile do wyboru. To jest profil wojskowy, profil policyjny, strażacki oraz profil służby więziennej. Jeśli chodzi zaś o liceum, to Profile, które nasi przyszli uczniowie mogą sobie wybierać, to profil wojskowy oraz profil tak zwany psychologiczno-społeczny. Wszystkich zainteresowanych naszą ofertą zapraszam serdecznie, tak naprawdę przez cały czas, aż do, aż do zakończenia roku szkolnego, aż do momentu zakończenia rekrutacji do nas. W każdej chwili można przyjść, można się dowiedzieć, można obejrzeć szkołę, porozmawiać z uczniami. My jesteśmy też tutaj, jeżeli chodzi o kadrę dyrektorską, cały czas dostępni. I cóż mogę powiedzieć, zapraszam do naszej szkoły.
Macie pytania? Chcecie dowiedzieć się więcej o naszych szkołach? Spotkajmy się osobiście. Jesteśmy do Waszej dyspozycji cały czas, nie tylko w dni otwarte.